Witajcie na kanale MB Power. Dziś na warsztacie mamy małą A-klasę W176 w wersji AMG, ale wersja AMG tu nie jest problemem. Problemem są niedziałające lampki podświetlenia tablicy rejestracyjnej. Aby się do nich dostać, musimy sobie zdemontować wszystkie plastiki. Nowe lampki mamy już zamówione. I żeby je wymienić, wystarczy nacisnąć, wyciągnąć, wypiąć kabelek. No. Do tej operacji będziemy potrzebować kilku fajnych plastikowych narzędzi. Zacznijmy od tego, moje ulubione. Musimy sobie zdemontować ten plastik. Cyk, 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 cyk i cyk. Potem delikatnie klameczkę. I tutaj mamy takie coś. Takie spinki, które musimy sobie nacisnąć. I możemy je wepchnąć do środka. Hop. Tak. I tak. Dokładnie. A one nam w środku nie zginą, potem je będziemy musieli poszukać. Potem co? Troszkę brutalnej siły fizycznej. O. Uważając, żeby nie urwać kabelka. Tak. Rozpinamy kabelek. Odkładamy. I teraz do ściągnięcia mamy jeszcze to, co się trzyma na takich pięknych spinkach. Tak. Zaczynamy sobie od tej strony. Raz, dwa, trzy. I właśnie jedna ze spinek nam wypadła. Hop. Tadam. Drugą spinkę gdzieś tu mam. Mam. Tu. Tak. Udało się to zrobić bez uszczerbku dla spinek. Więc jest nieźle. I teraz tu mamy lampkę, a tu mamy światełko.
Tu mamy lampkę, a tu mamy wtyczkę i podpięcie. Więc tutaj musimy sobie włożyć rąsie i nacisnąć. I nacisnąć dwa klipsy. Dzięki temu wychodzi nam cała taka lampka. Z drugą stroną robimy identycznie. Zamieniamy na nowe, składamy całość. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomoże i będziecie sobie sami w stanie poradzić z tym problemem. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału i na naszego TikToka, Facebooka, Instagrama. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć!